Wejść! Burżuazyjna sztuka zbankrutowała. My budujemy nowe, egalitarne społeczeństwo. Kolektywizację wdrażamy we wszystkich obszarach. Prawda? Prawda. Partia oczekuje od nas takich działań, które wykażą, że socjalistyczna sztuka nie potrzebuje dyktatury jednostki. Ale wszelkim wypaczeniom mówimy stanowcze nie. Nie teraz. Pomyślcie tylko, dlaczego imperialiści w Ameryce i w Niemczech naśladują nas? A może jeśli orkiestra nie potrzebuje dyrygenta, to może partia nie potrzebuje przywódcy, co? Zróbcie z tym porządek.
Tak jest, towarzyszu komisarzu.
Na szczęście rozwiązano tą orkiestrę, a my, dyrygenci, stale mamy pracę.